Pudzian, Juras, bardzo ciekawe zestawienie. Dzisiaj pojawiły się kursy bukmacherskie i to Pudzian jest faworytem. Jak to skomentujesz?
No proszę, no słuchaj, no... <clears throat> Słuchaj, no naprawdę, jak myśli się o tym zestawieniu, to można powiedzieć, że to jest takie zestawienie, które można powiedzieć, że naprawdę jest win-win, czyli każdy z nich może wygrać. Wiadomo, że Juras jest, wiesz, będzie szybszy, jego jednak ciosy będą dochodziły, będzie po prostu bardziej precyzyjny, jego ciosy będą ważyły. Natomiast jak walka przejdzie do parteru, gdzieś wiesz, Pudzian, z czego tak naprawdę dał się poznać, wiesz, w jego zapasy i złapie go gdzieś, wiesz, przy klatce i sprowadzi do parteru, to raczej tam Juras może mieć po prostu no, bardzo ciężko. Też właśnie ilości kilogramów, siły i tak dalej. Więc to jest właśnie to, no jeden ma jakieś atuty, które pewnie będzie chciał wykorzystać, a drugi no znany jest z innych atutów, które na pewno no też w sytuacji jakiejś kryzysowej myślę, że pójdzie już nawykowo. Co nie oznacza, że właśnie, no nie wiem, zobaczymy Jurasa, który będzie tam, nie wiem, kręcił kolano Pudzianowi, a Pudzian, nie wiem, może się na jakiegoś backfista skusi. No, to jest właśnie to, że wiesz, jakby no, zawodnicy wiadomo, to co widzieliśmy dotychczas, no to jest do przeczytania, do zanalizowania, ale każdy zdaje sobie sprawę, że co więcej, tam jeszcze jest problem innego typu, że oni w tym samym klubie ćwiczą. Więc oni pewnie nie, tak, ale oni pewnie gdzieś nieraz sparowali, myślę, że nie jeden drugiemu tam pomagał, więc jakby bardzo dobrze znają swoje mocne i słabe strony.
No właśnie, tylko z innymi trenerami na szczęście, tak?
No i teraz myślę, że rozsądnie by było na miejscu jednego i drugiego teamu jednak znaleźć coś takiego, co zaskoczy rywala. I myślę, że taki jest tutaj game plan, ale rzeczywiście to jest, znaczy ja bym nie postawił to na żadnego, powiem szczerze.
Że 50-50 pojedynek.
Tak, że 50-50, ja bym, znaczy postawiłbym właśnie, że myślę, że to jest bardziej może 40-60, 60-40, ale nie tam, nie wiem, 10-90, czy też, wiesz, 100-0, no jakby tu nie ma takiego faworyta, pytanie jaką dyspozycję wniosą w dniu walki i też, wiesz, jak się przygotują.
Mhm.
Ja się cieszę, że po tych wszystkich problemach i różnych perturbacjach z Jurasem udało się znaleźć taki termin, takiego też rywala, który po prostu no, udało się ponownie wrócić z Jurasem do klatki i to mnie bardzo cieszy.
Mhm. Możliwe, że to będzie ostatnia walka Jurasa w MMA i tak się zastanawiam, czy paradoksalnie on nie otrzyma najlepszej swojej wypłaty w karierze?
No, słuchaj, no
Ja rozumiem, że o szczegółach nie możesz powiedzieć, ale czy chociaż to jest najlepsza wypłata Jurasa, bo tak...
myślę, że tak, myślę, że tak. Nie pamiętam, ci powiem tak finansów też, wiesz, Juras, pamiętaj, że jest z nami od KSW 1, więc jakby wiadomo, że tam te pierwsze to za torbę odżywek walczył, bo to były czasy wariackie. Ale nie, no wiesz, no było dużo różnych hitowych zestawień, ale myślę, że tak, że teraz, no teraz, że to jest chyba najlepsze jego obecnie wynagrodzenie, albo jedne z lepszych, no na bank jest, wiesz, no jesteśmy w 2021 i walczy z Mariuszem Pudzianowskim, jednym z czołowych zawodników, najbardziej rozpoznawalnych, jak nie jednym z najbardziej rozpoznawalnych, wiesz, w Polsce, jeżeli chodzi o MMA. Natomiast ja bym nie chciał, żeby to była ostatnia walka. Co więcej, znaczy inaczej, no, mogę powiedzieć tyle. Nie zakładamy, nie komunikujemy, nie mówimy, że to jest ostatnia walka Jurasa. Ja bym osobiście sobie życzył, żebyśmy wspólnie postanowili, kiedy będzie to jego ostatnia. I też w odpowiedni sposób to zakomunikowali, jemu podziękowali za ten cały okres. No tak, no bo wydaje mi się, że facet, wiesz, jest jednym, jedynym zawodnikiem, który jest rzeczywiście od początku, więc fajnie by było go w jakimiś fanfarami po prostu pożegnać z klatki.
To może jakaś jeszcze pożegnalna gala na Stadionie Narodowym, to w ogóle wchodzi w grę?
No widzisz, no i tu mnie masz, tak, tu przyłapałeś, tak, ale kiedy, co, jak, no więc jakby, ale też nie mówię, bo nie będę <laughs> na siłę Juras, słuchaj, bo jesteśmy na PGE Narodowym, kończ, ale Martin nie chce, nieważne, ostatnia twoja, więc wiesz, jakby,
Tak? A. Wszystko od pandemii, rozumiem, tak. Tylko to pewnie wszystko trudno planować teraz przez pandemię.
no słuchaj, no trzeba planować, my tak naprawdę mamy trzy warianty i trzy scenariusze, wiesz, jak ta pandemia będzie się rozwijać, w jakich krajach będziemy, bo to pamiętajmy, że to w Polsce jest jedno. To są takie, a nie inne obostrzenia, w innych krajach są też jeszcze inne, więc jakby patrzymy na to, co się dzieje poza granicami kraju, ale no mamy no 2-3 scenariusze prawie na każdy miesiąc, w zależności, zresztą widzisz, że tam potrafimy się prawie z miesiąca na miesiąc przesunąć z datą albo zmienić miejsce i tak dalej, więc jakby jesteśmy tacy reaktywni, no i reagujemy na to, co świat przyniesie.